A pan wierzy w zamach smoleński?
To nie jest kwestia wiary. W katastrofie samolotu w Smoleńsku doszło do katastrofy lotniczej.
Na tym etapie startupu, jaki budujemy, dość wysokie kwoty. Czy jesteście elastyczni, czy mam przekazać koledze, że to finał? Mike, to jest w ogóle śmieszna kwota do normalnej ceny, ale Tomek mówił, że to wam ogarnie.
Myślę, że 2-3 miliony
Na koncie w tej chwili?
na koncie w tej Uzbieraliśmy ponad 11 milionów.
Czy już I na kredyt wydane, więc na razie.
Na kredyt, na utrzymanie, na bieżące funkcjonowanie.
Niespodziewanie Jacek Siewiera dokonał zdrady ideałów i tez Prawa i Sprawiedliwości. Siewiera, będąc gościem na antenie TVP Info, usłyszał oczywiste pytanie. O to, czy w Smoleńsku zgodnie z tym, jak twierdzi Duda, Macierewicz i Kaczyński, doszło do zamachu, czy może jednak była to jednak zwyczajna tragedia. Po chwili namysłu otwarcie przyznał, że żadnego zamachu nie było, a była to jedynie tragedia. Nie dziwi więc, dlaczego nie jest kandydatem PiS w wyborach prezydenckich. Również dzisiaj pokażemy Państwu taśmy Michała Koboski, które wyciekły do sieci po tym, gdy Hołownia tłumaczył się z dyskusji nad swoim miejscem w tak zwanym Collegium Humanum. Taśmy, które wyciekły i które Państwu odtwarzamy, dowodzą jednemu. Na konferencji PSL i Hołowni nie usłyszeliśmy prawdy. No to na koniec zajrzymy do Henryka Kowalczyka, bo tam wbrew temu, co twierdzą pisowcy, no właśnie, brakuje pieniędzy na koncie. Kowalczyk przyznał, że PiS uzbierał ponad 11 milionów złotych, ale gros tej sumy poszło na spłatę kredytu za zaległe kampanie. Chyba nikogo nie dziwi, że zbiórka trwa nadal. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na podsumowanie dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. A my jak zwykle, zanim zaczniemy, bardzo Państwa prosimy o kliknięcie łapki w górę tego kciuka do góry, on jest tu na dole, i o napisanie komentarza, bo właśnie w ten sposób pomagają nam Państwo docierać z naszym przekazem do nowych odbiorców, nad czym pracujemy i za co bardzo Wam dziękujemy. A my startujemy dziś od, no de facto politycznej zdrady. Szanowni Państwo, no to co dzieje się przed pomnikiem smoleńskim, Państwo słusznie nazywacie cyrkiem i naprawdę błazenadą, jednak tam pojawił się bardzo ciekawy postulat właśnie Zbigniewa Komosy, no tego samego, z którego oskarżenia prywatnego Kaczyński stanie przed sądem za, no to jak twierdzi sam, również Suski, machanie rękami w jego kierunku, w kierunku oczywiście aktywisty.
No, Kaczyński nie chce brać udziału w tym sporze, nie chce także iść do sądu i tam przedstawiać swoich racji, no więc ma bardzo łatwe rozwiązanie tego problemu. W końcu Zbigniew Komosa zaproponował, że jeżeli przeprosi on i Macierewicz polskie społeczeństwo za tak zwane kłamstwo smoleńskie, to on swoje zarzuty wycofa. No nie są Państwo zdziwieni, że Kaczyński nie przystał na tę propozycję, no i w związku z tym pan Siewiera chyba powinien wpisać się w tą narrację partii Kaczyńskiego. Tymczasem okazuje się, że nie. Że jest zupełnie odwrotnie, że są tacy pisowcy, którzy analizując, a przypomnę, że Siewiera jest szefem BBN przez długi, długi czas, dowody i dane na temat pracy podkomisji Macierewicza i obecnej komisji zajmującej się badaniem prac tej pierwszej komisji, twierdzi, że zamachu nie było. Pytanie w takim razie, kto odpowie za hipotezy, a później za stawiane tezy o smoleńskim zamachu. Jak nie mógł wybrnąć z tego pytania Siewiera, koniecznie zobaczcie.
A pan wierzy w zamach smoleński?
To nie jest kwestia wiary. W katastrofie samolotu w Smoleńsku doszło do katastrofy lotniczej.
Czyli zamachu nie było,
To miała miejsce katastrofa lotnicza.
a nie zamach.
Czyli nie zamach.
Nie zamach.
Ciekawi mnie też, dlaczego w takim razie, skoro pryncypałem Siewiery jest niejaki rezydent Andrzej Duda, w tej grupie pisowców tak trudno przystać im na fakty, tak trudno zaakceptować im tą rzeczywistość, jaką ona jest. Uważam też, że tak skrajny podział, ta wojna polsko-polska, polskiego społeczeństwa poprzez polaryzację właśnie tezami o zamachu nie mającymi żadnego uzasadnienia, powinna być rozwiązana i ostatecznie ukarana. No i tu pytam Państwa, czego powodem jest to, że Antoni Macierewicz, mimo pracy komisji, mimo, przypomnę, oskarżenia o dyplomatyczną zdradę, nadal jest bezkarny. Dodajmy też, że jego jazda szaleńcza samochodem po Warszawie znów obiła się szerokim echem, gdyż wsiadł za kierownicę, znów wsiadł za kółko, no i został złapany. Więcej o tym piszemy w naszym portalu informacyjnym checkpress.pl, gdzie Państwa serdecznie zapraszam, a piszemy, bo autem dalej jeździ, choć rzekomo prawa jazdy nie ma. Temat numer 2 dzisiaj to, szanowni Państwo, brak prawdomówności w PSL, a więc u tak zwanych gumiaków. Partia, która stara się być, kreuje siebie na takich moralizatorów prawej i lewej strony, sama ma wiele za uszami. Chodzi oczywiście o materiał jednego z dziennikarzy, który opublikował korespondencję między Michałem Koboską a rektorem Collegium Humanum. Przypomnijmy, że to Kobosko wedle relacji wielu osób zaangażowanych w to, by załatwić ten słynny dyplom MBA, Miał ogarniać tą fuchę, tą możliwość, ten rabat Szymonowi Hołowni. Była konferencja, Hołownia twierdził, że nie brał udziału w niczym innym niż tylko takim ogólnikowym zdobywaniu wiedzy na temat tej uczelni, by podjąć decyzję o tym, czy tam się uczyć, czy nie. No a tu taka niespodzianka. Co było w tych SMS-ach? A no właśnie.
Michałem Kobosko a byłym rektorem Collegium Humanum Pawłem C. Dzięki też za krótkie spotkanie w Karpaczu. Jeszcze prośba, pytanie. Dostaliśmy od pani Iwony naliczenia czesnego, ja i kolega. Nie ukrywam, to dla nas na tym etapie startupu, jaki budujemy, dość wysokie kwoty. Czy jesteście elastyczni, czy mam przekazać koledze, że to finał? Mike, to jest w ogóle śmieszna kwota do normalnej ceny, ale Tomek mówił, że to wam ogarnie. Spotkamy się, to pogadamy. Mnie Tomek tego nie mówił. Jakby powiedział, to bym ci głowy nie zawracał. Tajemniczy kolega, jak udało mi się potwierdzić w CBA, to nikt inny jak Szymon Hołownia.
Myślę, że jeżeli nowym standardem koalicji 15 października lub tą trzecią odnogą, trzecią drogą razem z PSL, który nie jest trzecią drogą, a jest partią, która licowała się no mniej więcej z każdym, kto miał szansę na dojście do władzy. Jeżeli tym standardem miała być transparentność, przejrzystość, klarowność tego, o czym mówimy podczas konferencji prasowych, to nie rozumiem, co stało na przeszkodzie, by powiedzieć prawdę. Tak, nie wiedzieliśmy na tamten czas, że jest to przestępczy proceder, że jest to uczelnia, która za lewą kasę może załatwiać, wręcz drukować taśmowo-hutowo dyplomy. Gdy tylko tą wiedzę powzięliśmy, to się z tego układu wypisaliśmy. Po co te kłamstwa? Po co te łgarstwa? Tylko i wyłącznie szkodzą ono wizerunkowi obecnej koalicji 15 października, bo pewnie gro wyborców trzeciej drogi no utożsamia zachowanie osób, na które głosowały, z osobami, które niekoniecznie wchodzą w struktury tych dwóch partii, ale należą do szerokiego obozu właśnie koalicji 15 października. Jak Państwo postrzegacie te dane, SMS-y, no i tą korespondencję w zderzeniu z tym, jak odnosił się do niej Szymon Hołownia i Michał Kobosko, koniecznie w komentarzu dajcie znać, co o tym myślicie. Temat numer 3 dzisiaj to, drodzy Państwo, no jedna z największych zbiórek, nie ma co ukrywać, w polskim internecie, tak zwany, jak mówią posłowie obecnego rządu koalicji 15 października, drenaż kieszeni najbiedniejszych Polek i Polaków. Najbiedniejszych i finansowo, ale też tych poniekąd intelektualnie, no bo jeżeli dorzucimy do zbiórki na PiS awanturę, czy na Republikę, czy na PiS, czy na ścianę i każdy z nich potrzebuje parę milionów, To dojdziemy do przekonania, że nikt przy zdrowych zmysłach raczej nie jest w stanie i nie wspierałby tego typu inicjatyw na aż tak wielu frontach. Tymczasem niejaki Henryk Kowalczyk chwali się, że pisowcy już przez te ostatnie 3 miesiące, 4, no z małym hakiem, zebrali 11 milionów złotych. Wydawałoby się, że taka suma w zderzeniu z 35 milionami na kampanię samorządową, europejską i tą regionalną, no jednak wypełni i pozwoli zaspokoić potrzeby, jak mówią pisowcy, kampanii Nawrockiego. Tymczasem okazuje się, że większość z tej sumy nie poszła wcale na wspólne bieganie z Nawrockim czy na kampanię właśnie tego kandydata, ale poszła na spłatę kredytu. Jak wybrnął z tego pytania Kowalczyk, zobaczcie i ocencie sami.
Myślę, że 2-3 miliony
Na koncie w tej chwili?
na koncie w tej.
Czy już dużo wydane na kampanię na...
Nie, przede wszystkim wydane to były pieniądze na spłatę kredytu. Bo przypominam, myśmy mieli 35 milionów kredytu na kampanię wyborczą parlamentarną, samorządową i europarlamentarną.
Czyli teraz macie 2-3 miliony na koncie, a ile w sumie uzbieranych z tych, po tych
Uzbieraliśmy ponad 11 milionów.
I na kredyt wydane, więc na razie...
Na kredyt, na utrzymanie, na bieżące funkcjonowanie.
To ja oczywiście na koniec zachęcam Państwa do kliknięcia subskrybuj nasz kanał. Dzięki temu, że Państwo klikacie subskrybuj, razem z Wami rozwijamy się i nasz portal checkpress.pl. Tym bardziej zachęcam do lektury tegoż właśnie checkpress.pl. Tam dużo informacji z kraju, Polski i ze świata. W wolnej chwili mogą Państwo także wpaść na nasz fanpage na Facebooku, logiczne, checkpress.pl. Mamy też tam zamkniętą grupę dyskusyjną, gdzie Państwa gorąco zapraszam. Adam Bysiek za dziś dziękuję, zapraszam na spotkanie już jutro o godzinie 10:30. Jak zwykle dwa razy dziennie. Pamiętajcie, łapce w górę, komentarzu. No i oczywiście do zobaczenia jutro o tej samej porze. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.